Dzisiaj rozmawiamy z Januszem Piepiorą w Kowarach. Pan Janusz jest mistrzem karate, ma osiem dan, ale przede wszystkim jest człowiekiem, który tutaj w Kowarach karate stworzył. Dzięki temu to miasto słynie nie tylko z dywanów, ale także również z karate. Pan Janusz to tutaj jest guru, można powiedzieć. Wychował bardzo dużo osób, które nie miały możliwości uprawiania innych sportów. Zachęcił ich do karate, zachęcił ich do fajnego, czystego życia, do rekreacji i zaznaczył ich w ten sposób na całe życie, że do dzisiaj po prostu to życie ich jest wzbogacone o taki właśnie fajny, fajną część sportową. Panie Januszu, i to mnie najbardziej ciekawi w Pana postaci, bo gdy pierwszy raz o Panu usłyszałem, no to po prostu karateka Janusz Piepiora i tam kolejne, prawda, mistrzostwa, tytuły i tak dalej, ale dla mnie ten, ta Pana społeczna działalność jest arcyciekawa, yy, zwłaszcza że Pan coś stworzył tutaj niemalże od zera. I chciałem o to Pana zapytać, bo nigdzie nie znalazłem informacji na ten temat. Jak to się zaczęło w Kowarach?
Zaczęło się najpierw, przed, znaczy zaczęło się w Kowarach, natomiast wcześniej był taki jakby karpacki odcinek, że tak powiem, w Karpaczu. Przyjechał do Karpacza młody człowiek, który mieszkał w Krakowie, skończył studia, nie było już nakazy, nakazów pracy.
Będę się wtrącał, żeby jakoś to usystematyzować.
Tak.
To były lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte, siedemdziesiąte poprzedniego wieku.
To były lata siedemdziesiąte. Połowa lat siedemdziesiątych.
Tak.
I przyjechał, nazywał się Józef Szałapski. Tutaj wielu o nim no już zapomniało. Przyjechał z Krakowa, dostał skierowanie do pracy w Jeleniej Górze w geodezji. I y, trenował karate u senseja Andrzeja Drewniaka wtedy. Mieszkał u swojej rodziny w Karpaczu. Pracował w Jeleniej Górze, mieszkał w Karpaczu i stało się tak, że ja ćwiczyłem w lesie, biegałem po lesie oczywiście. Karate znałem z, z kser, ksera jeszcze wtedy nie było, z powielaczy, gdzieś tam jakieś książki z, z Niemiec.
Filmy z Bruce'em już chyba były.
No Bruce Lee to jeszcze o nim mało wiedziano w Polsce, ale już tam coś tam docierało na, na jego temat. Natomiast pan Józef, kolega Józek, trenował, trenował karate również tam gdzieś w miarę możliwości po pracy, czy w lesie, czy coś tam. No i tak się zetknęliśmy. Tu
To znaczy, jak się zetknęliście? Pan go zobaczył w lesie, jak on ćwiczy.
Tak, ja ćwiczyłem i dzień dobry i tak dalej na tej zasadzie.
On się ucieszył, że jest tutaj no, młodszy o wiele kolega, który, który jakby również temat zna. On miał w ówczesnym czasie miał stopień bardzo wysoki, miał stopień czwarty Q, granatowy pas. I w związku z tym, że ja byłem chłopakiem, który, który tak, jest zainteresowany, no tak dzięki rodzicom zna środowisko tego, to zorganizowałem treningi, znaczy zorganizowałem treningi w liceum w Karpaczu. I tam była życzliwość y, ówczesnej dyrekcji, y, tutaj dyrektora sportowego. Na tych treningach nas było grupa gdzieś około dziesięciu osób. I tam trenowaliśmy, trenowaliśmy tam gdzieś około roku czasu w, w liceum i równolegle y, ja wstąpiłem, no i nie tylko, i tam też kilku chętnych do T K K F-u, Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej w Jeleniej Górze. W Karpaczu był jakby taki oddział i dzięki temu można było już sformalizować, sformalizować to, bo tak to ćwiczyliśmy sobie jako zapaleńcy wcześniej.
Panie Januszu, tutaj, bo to jest ważny historyczny moment i chcę po prostu wszystko dobrze zrozumieć. Pan Szałapski tutaj przyjechał jako karateka czy do pracy w geodezji, a, po, a przy okazji jest karateką, dlatego tutaj od razu proszę.
Do pracy. Do pracy. Do pracy w geodezji. Tak, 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 tak. Dostał skierowanie, pracował w geodezji, a, a trenował w Krakowie. Tutaj nie miał możliwości tren-, trenowania.
I teraz macie już grupę, pan jest z Kowar, ale w Karpaczu ma pan tam kolegów, trenujecie sobie, no i co? I pan to potem przeszczepia do Kowar.
Yy, to znaczy tak, jeszcze zanim to przesz-, przeszczepiłem do Kowar, to tak jak powiedziałem wcześniej, mieliśmy już taką sekcję T K K F-u w Karpaczu w szkole i, yy, i równolegle, w związku z tym, że Józek pracował w geodezji w Jeleniej Górze, też chciałby, taka była jego wizja, koncepcja, żeby, żeby w Jeleniej Górze powstała większa grupa, no bo to wiadomo, jest selekcja, wyniki i tak dalej. I tutaj yy, ja byłem, że tak powiem, z nim w grupie ludzi, bo jeszcze by, byli z Jeleniej Góry koledzy, którzy byli o wiele młodsi niż teraz. <laughs> I powstała w M D K grupa w Jeleniej Górze, gdzie yy, w M D K-u, tak, to była, to była pierwsza grupa.
Na Skłodowskiej, tak? W tej stacji.
I tam powstała, tam ćwiczyliśmy. I, yy, i równocześnie prezesem zarządu wojewódzkiego T K K F-u był pan Jan Sładczyk, który mieszkał w Kowarach.
Pan komendant.
Nie, tato komendanta, tato komendanta, tato komendanta. On był prezesem zarządu wojewódzkiego T K K F w Jeleniej Górze i pracownikiem fabryki dywanów. I y, on mnie jakby znalazł I zaproponował, bo jest zaproponował w ten sposób, że jest młodzież w Kowarach zainteresowana również sportami walki, również sportami walki i czy ja ewentualnie mógłbym prowadzić zajęcia w Kowarach. No to był rok tam gdzieś, jak się dogadywaliśmy, siedemdziesiąty ósmy, siedemdziesiąty dziewiąty, taki przełom jakby. Mówię o
Miał pan siedemnaście osiemnaście lat, wtedy był pan bardzo młody.
osiemnaście, tak, bardzo młody i zapalony.
No właśnie, niech mi pan powie, dlaczego się pan na to jakby podjął się tego, no bo są różne inne pomysły na życie, jak się ma tyle lat, a pan tutaj...
Nie, ja byłem, tak, ja byłem wtedy, z, tak jak wcześniej, wcześniej mówiłem, właśnie byłem razem z Juskiem i innymi kolegami z Jeleniej Góry właśnie tam w tym M D K. Również przez, jak pan redaktor powiedział, przez zaszczepienie <laughs> były, nie zrezygnowaliśmy z tych treningów w szkole w Karpaczu, dlatego że tam bardzo pozytywnie nas przyjmowano. Były zajęcia dwa razy w tygodniu i tu się pojawił pan prezes zarządu wojewódzkiego, pan Janek Sładczyk. No i odbyliśmy tam kilka spotkań. No i zdecydowałem się na, na, na te Kowary. No,
Nie, jak pan zaczął tutaj?
no ja, jak zacząłem?
Dostaje pan misję karate w Kowarach w
Zrobiliśmy tutaj przy ówczesnym Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji zapisy przy pomocy pana Sładczyka, ówczesnego dyrektora pana Czesława Mikickiego, którzy, którzy pomogli, no bo ja akurat nie miałem, że tak powiem, nie znałem tutaj w szkołach, w szkołach powiedzmy ludzi. Był ze mną pan Janek Sładczyk, który również jako pasjonat zajmował się rekreacją w fabryce dywanów, tak? Bo tam były pracownicze takie sekcje rekreacyjne różne, jak również przy Ośrodku Sportu i Rekreacji. No bo w Kowarach zawsze, znaczy za, od zawsze tak powiem, to wiodącym sportem była piłka nożna, która absorbowała dużo tej młodzieży. I nie ukrywam, że miałem pomoc z jego strony, ze strony pana Czesława Mikickiego.
Tak jest, to już wiemy. Ile osób mieliście w tej pierwszej grupie?
W pierwszej grupie było kilkadziesiąt, kilkadziesiąt osób, bliżej sześćdziesiąt osiemdziesiąt, dlatego że akurat możliwość sali była ograniczona. Zajęcia się odbywały na dwie grupy. Tak to, tak to wyglądało, tak to się zaczęło. Zresztą tam jeszcze jest taki, tak jak powiedziałem tutaj o tych różnych wątkach, to jeszcze jest wątek Poznania, dlatego że akurat ja może tam różniłem się od moich kolegów z Jeleniej Góry, bo akurat w tym temacie no, mia, tak cechowała mnie taka odwaga, czyli Poznałem, poznałem studentów z, z Poznania, z A W F-u poznańskiego, kolegę Roberta Sworka i innych, którzy przyjeżdżali do Karpacza na obozy studenckie. No i tutaj w związku z tym, że ja na nartach jeździłem bardzo dobrze, byłem zawodnikiem w klubie Śnieżka w Karpaczu jako narciarz. Tam również studenci z Poznania jeździli na obozach, no i tak, jak, tak się stało, że się, że tak powiem, poznaliśmy. Ja również ich uczyłem na nartach jeździć, a mówię o tym Poznaniu, bo w Poznaniu była jedna z pierwszych <clears throat> sportowych sekcji karate. No bo to jak się zaczęło karate w Polsce, no to Poznań, Warszawa, Szczecin.
No i co, ale to...
I jeździłem na treningi do Poznania z tym, że, z tym, że to były, nie było wtedy jeszcze weekendów, no ale ja jeździłem tam na sobotę i niedzielę, ćwiczyłem z nimi.
Do Poznania.
Byłem członkiem Poznańskiego Klubu Karate na Wychodźstwie, czyli tutaj w Kowarach w Jeleniej Górze.
Pan pociągiem tam jeździł?
Tak, pociągiem.
Autobusem? No to miał pan zaparcie.
Tak, pociągiem jeździłem. Autobus, autobusem nie, bo nie było wtedy autobusu takiego do Poznania bezpośredniego, także jeździłem pociągami, trenowałem tam, wracałem. Później, tak idąc dalej, poznałem, to był też początek lat osiemdziesiątych, Leszka Drewniaka.
On już wtedy był legendą.
On już wtedy był legendą, on był współtwórcą pierwszego Gromu razem z generałem Petelickim, którego też znałem osobiście. I poznałem go w Warszawie, dlatego że Polski Związek Karate jako pierwszy powstał dwudziestego lutego osiemdziesiątego roku. No i ja już tak się dobijałem tam, że tak powiem, że, że my chcemy istnieć. No bo wiadomo, że jak się jeździ, ćwiczy się z lepszymi od siebie, obserwuje się, no to, to wszystko powoduje rozwój. No, tych naszych tutaj, tej naszej młodzieży, no nie tylko z Kowar, ale i z Jeleniej Góry, z regionu. Dlatego ja taką taktykę zastosowałem, że jeździłem, uczyłem się, tutaj uczyłem naszych, naszą młodzież.
No super, no tam, tam miał pan miejsce. Panie Januszu, chciałem zapytać, bo ten wątek społeczny jest, jest dla mnie tutaj bardzo ważny. Chciałem pana zapytać, jak to doszło do tego, że potem w latach osiemdziesiątych, że ludzie tak pana pamiętają, że pan z nimi jeździ na obozy, że pan w nich właśnie zaszczepia ten fajny styl życia, te emocje sportowe i tak dalej. Nie mógł pan tego sam zrobić. Musiał pan, poza pana jakby umiejętnościami, zaangażowaniem i charyzmą, musiał pan mieć jakichś sojuszników. Ktoś musiał panu dać na to pieniądze, ktoś musiał panu w tym pomóc. Gdyby był pan łaskaw o tym opowiedzieć.
Tak jak wcześniej jeszcze powiedziałem na, przed naszym wywiadem, dużo nam pomogła fabryka dywanów, miasto Kowary. Poza tym tutaj ówcześni pierwsi karatecy starsi ode mnie.
Adam Peczeniuk z Kowar, Ryszard Dwornik, Tadeusz Pakuła. To byli ludzie, którzy już wtedy pracowali, no już mieli rodziny, dzieci starsze, także, także pomagali, pomagali, żeby to wszystko hulało, mówiąc takim może, może młodzieżowym żargonem. I Adam Peczeniuk jeździł ze mną do Poznania również, dawał swoje paliwo, samochód i no i bo ja nie dysponowałem wtedy funduszami ani samochodem, a on tutaj był, tak, a on jednym z pierwszych kowarzan był, który miał samochód, yy, telewizja satelitarna, Wartburg.
No jasne, to właśnie o to chodzi. No taka pomocna dłoń jest. Jaki, jaki to był samochód?
No super, wypasiony, tak.
Zachodni.
<laughs> I, I sprawy, jak były zebrania, na przykład w Poznaniu, czy, czy w Warszawie Polskiego Związku Karate, czy, czy powiedzmy tutaj kongresy karate Shotokan, to mogłem na niego liczyć. Dawał swój samochód, paliwo i jechaliśmy. Nie, nie, nie zawsze we dwójkę, bo z nami również jeździł i właśnie ten Tadeusz Pakuła cytowany, Rysiu Dwornik.
Chciałem pana o wychowanków zapytać. Kto trenował, o, to, o tę młodzież? Co to byli za ludzie, że, że akurat chciałem się przychodzić na trening?
No młodzież, młodzież zapalona, to znaczy po pierwsze dlatego, że był to inny sport, to były sporty walki, to akurat nie, no też tak nie mogę powiedzieć, no, nie, no nie lekkoatletyka, którą ćwiczyli w szkole na lekcjach wychowania fizycznego, no nie piłka nożna, tylko jakaś inna propozycja. I praktycznie wielu z tych ówczesnych młodych ludzi osiągnęło wyniki dosyć duże. Mistrzostwa, na Mistrzostwach Świata mieliśmy finalistów Mistrzostw Świata, no tak jak pewnie pan znacie wszyscy, Grzegorz Truchanowicz,
Oczywiście.
Adaś
Duma, Kowar i Mysłakowic.
i Karpacza, Adaś Uroda, no przecież to Adaś to był mistrzem, on, on praktycznie krawaty zakładał i wygrywał walki. Z tych starych karateków Tomek Tchórz, Paweł Pluta, akurat oni byli z Wałbrzycha, ale tutaj z Wałbrzycha dojeżdżali na zajęcia, dojeżdżali z Legnicy, dojeżdżali z Zielonej Góry, dlatego że, między innymi dlatego, że my tutaj ściągaliśmy tych trenerów, których poznałem gdzieś tam w kraju. Czyli były organizowane, to się wtedy nie nazywało seminaria, ale przykładowo tutaj cytowany Leszek Drewniak, no to przecież nawet jak pan redaktor sprawdzi w internecie, ktoś tam ładnie wpisał, że on się urodził w Kowarach.
No tak zżyty, ale on się w Kowarach nie urodził. Ale jest tam wpisane nawet chyba w Wikipedii, że Leszek Drewniak urodził się w Kowarach. Tak był zżyty z tymi kowarskimi dziakami. Powiem, powiem taki, taki przykład wyrwany z kontekstu, że jedną z naszych głównych baz to był Łagów Lubuski. I któregoś roku Leszek był zawsze z nami. Natomiast któregoś roku przyjechał pociągiem późniejszym. No wiadomo dlaczego. No, no miał tam różne zajęcia już w tym. I na pieszo przyszedł, dwadzieścia chyba sześć kilometrów, na pieszo z torbą w nocy szedł, żeby do nas przyjść tam do tego Łagowa. No taka ciekawostka. I zawsze był z nami praktycznie, no do tej nieszczęśliwej jego śmierci, to no był w Kowarach, w Warszawie zresztą środowisko tak zwane na pogrzebie na Powązkach, no to mnie wytypowało, prosili, żebym, żebym wygłosił mowę na jego pogrzebie. No mowę wygłosiłem i yy, przedwcześnie zmarł.
Panie Januszu, jasne.
No.
A teraz o panu porozmawiamy, o panu jako karatece. Tutaj pan odwalił świetną jakby pracę z młodzieżą. Może pan być z tego dumny, z wychowanków. Natomiast pan doszedł do ośmiu dan. To jest, to jest bardzo, bardzo wysoko. I proszę powiedzieć, jak pan, już częściowo pan nam powiedział, że, że jeździł pan na te konsultacje z wybitnymi trenerami, uczył się pan od innych, ale jak pan sobie zorganizował swoją codzienność, bo to wymagało ogromnego wysiłku, nakładu czasu. E, musiał pan z czegoś przecież wtedy żyć też. Jak pan to po-, pogodził? Bo nie sądzę, żeby tylko, tylko z karate mógł się pan utrzymać.
To, no jeżeli chodzi o tutaj ten stopnie mistrzowskie. Moim marzeniem, jak zacząłem trenować, wcześniej trenowałem judo u Kazia Piecucha, mama mnie woziła na zajęcia na gwardię do Jeleniej Góry. To było takie marzenie no, młodego człowieka, czy jeszcze młodszego, żeby zdobyć ten czarny pas, dać na czarny pas, żeby tutaj...
Ale mama pana woziła, no to jest niesamowite. A mama była też sportsmenką?
Tak. Mama była za, <laughs> za, za tym, żeby, że może inaczej, pomagała, nie przeszkadzała, pomagała, wręcz przeciwnie, żeby, żeby syn tam uprawiał ten sport i woziła mnie do Jeleniej Góry, no bo ja wtedy Autobusem.
A jak pana woziła? Mieliście sam autobusem.
Nie, samochód.
Czekała, aż pan trening skończy, tak?
Tak, tak, no autobusem. No i tak samo tato, jak żył, też nie było problemu, no bo wcześniej zmarł, miał czterdzieści lat. To też jeżeli chodzi o takie rzeczy jak, nie było wtedy kimon, no takie były podróby, nie? Bo to lata siedemdziesiąte to to wszystko się rodziło <laughs> dopiero. To też zawsze mogłem liczyć, że, że sam od siebie jakby tam mi pomógł, jeżeli chodzi o jakiś taki sprzęt, który był dostępny w ówczesnym czasie.
A tata też miał jakieś sportowe...
To znaczy tato nie, tato bardzo dobrze, bardzo dobrym był pływakiem, pływał, nie? Natomiast tradycję w rodzinie mieliśmy.
Mój wujek, brat ojca, który no już go nie ma, trenował boks razem z Tomczykiem i on walczył tam w Jeleniej Górze.
Ale teraz muszę pana o to zapytać, kto pana pierwszy raz na te zapasy tam zawiózł?
Zapasy na, na judo. No mama.
Tak, ale skąd się to wzięło? Skąd mama na to wpadła? Bo to...
To znaczy nie, ja chciałem. Ja chciałem, prosiłem, a jeszcze...
Ile pan miał lat wtedy?
No miałem, to był siedemdziesiąty trzeci rok. To sam jechał.
Skąd pan wiedział, że tam jest, w gazecie pan wyczytał, czy koledzy?
No, pocztą pantoflową i w gazecie, no bo jak były te nasze tutaj, było ich mniej mediów, a poza tym też nie, prosiłem.
Powiedział pan, mamo, zawieź mnie tam na, na judo.
Nie mówiłem zawieźć, tylko prosiłem. Natomiast, natomiast jeszcze powiem, że miałem... Z...
To długo pan prosił, czy od razu się zgodziła?
Nie zgodziła się, bo przecież zresztą ze mną chodziła zawsze na odkryty basen, również jak miała oczywiście wolne czy urlop, to, to ten. Natomiast z moim tatą mnie łączyła jakby taka więź, że tato bardzo lubił filmy japońskie. Czyli wtedy jeszcze była telewizja czarno-biała, tego, no ale leciały te filmy Kurosawy. No i mi to też się podobało. I no jakby to mnie tam natchnęło do tych, do tych, do tych wszystkich japońskich sportów.
No już wiemy, już wiemy, już pana odkryliśmy, panie Januszu. I teraz wracamy do tego pana osie, ośmiu danów, prawda? Bo w pewnym momencie musiał pan startować w zawodach, prawda, jeździć.
W zawodach nie miałem jakichś, miałem wyniki jako trener. W zawodach, no to byłem w kadrze Polski, nie? Ale nie miałem wyników, miałem wyniki jako, ale miałem, z tym, że to były lata osiemdziesiąte, nie?
No wie pan, kadra Polski to nie jest byle co, umówmy się.
To, to jakby inny poziom, ale do czego zmierzam? Ale miałem wyniki jako trener, nie? Czyli, czyli tutaj, że tak powiem, dosyć, dosyć pozytywnie, bo byłem również i trenerem kadry na wyjazd do Jesolo we Włoszech. No ale niestety tytułu mistrza świata nie uzyskałem. Syn ma. Syn jest mistrzem świata, Paweł.
Z czego pan, gdzie pan pracował tak zawodowo? Czy, czy to, że pan wychowywał tą młodzież, zostało spożytkowane w taki sposób, że pana na przykład zatrudniono gdzieś w domu, w Mosirze jakimś?
Tak, to znaczy tak jak pan Leszek mówi, że byłem zatrudniony, oczywiście nie od razu, to, to po kilku latach, bo tak to miałem umowy, wtedy były umowy zlecenie, też były formy umów zleceń, to miałem umowę zlecenie w Kowarach w Ośrodku Sportu i Rekreacji. A później już tak dostałem, dostałem, dostałem etat. Już po jakimś czasie, jak mnie sprawdzono, że, że, że wszystko idzie jakby do przodu.
Super, ale był pan...
I pracowałem równocześnie, nie równocześnie, troszkę później, Była taka firma w Jeleniej Górze z Połem, P S S, z Połem Kowary. Także pracowałem od roku osiemdziesiątego również z Połem w Kowarach.
Co pan robił?
Praktycznie nie, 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 nie.
Też pan ich karate uczył? Może ochroniarzy pan, pan szkolił?
To za, zaraz powiem.
Nie?
Natomiast pracowałem z Połem i tam wszystkie dziesięć lat. I przeszedłem wszystkie jakby, jakby to powiedzieć, nie, szczeble, nie, o, szczeble w tajemniczych tak.
Szczeble w tajemnicy.
I na koniec zostałem kierownikiem nawet działu. Natomiast też taki miałem wątek, że jak były pierwsza Solidarność i strajki w roku osiemdziesiątym, to grzecznościowo ochraniałem strajkujące dziewczyny w, w Społem P S S Kowary, dlatego że
No to teraz do strajku kobiet zadzwonimy, że tutaj jest doświadczenie i...
no jest, ja tak, ja, ja się idę, piszę się, tak, bo uważam, że mają rację kobiety i, i tyle.
Jak pan się czuje jako mąż swojej żony, która jest burmistrzem, która jest bardzo widoczna? Niektórzy mężczyźni mają w takiej sytuacji problem, no bo czują się w cieniu i tak dalej. Jak pan się w tym odnajduje?
To znaczy, no jest to wielkie wyzwanie dla mnie, natomiast no, odnajduję się w tym wszystkim. No, staram się wtedy, kiedy jestem proszony, pomagać. No nie powiem, że jestem jakąś tam alfą i omegą w domu, <laughs> ale, ale część takich obowiązków domowych, które mogę zrobić, że tak powiem, to staram się pomagać w tym sensie, no bo żona jest pracoholikiem, do późnych godzin wieczornych pracuje, pomimo tego, że jest okres teraz taki dosyć trudny, no bo jest, jest ta pandemia i no staram się w miarę możliwości swoich pomóc. No tak samo mamy, mamy również działkę, no też yy, ona kocha kwiaty, rośliny, wszystko, takie rzeczy. I ja również staram się pomóc jako ten, żeby, to, żeby ten ogród ładnie wyglądał, ogródek na miarę swoich możliwości. No.
Biega pan jeszcze po lesie?
Nie biegam po lesie, niestety, bo biegałem po sześćdziesiąt kilometrów, dlatego że, no tak jak się mówi o sporcie, że również prowadzi do kalectwa. Więc mam problemy ze stawami kolanowymi i biodrowymi, dlatego na nartach w ogóle nie jeżdżę już od, od dobrych kilku lat, no i z kręgosłupem. I, no i nie biegam tak, jak kiedyś biegałem, czy biegaliśmy w klubie, bo przecież robiliśmy te dwa jeziora w Łagowie, to jezioro Trześniowskie, tam jest ponad trzydzieści kilometrów i to co, co drugi, trzeci dzień, a to małe jezioro, mniejsze jezioro Łagowskie, tam ma dwanaście, to standard był, nie? To codziennie przecież to wszystko.
Przed śniadaniem.
Przed śniadaniem, tak. W każdym bądź razie dużo, dużo chodzę, spaceruję, trenuję w lesie i na działce, bo mam tam i lustra i wszystko, co mi potrzeba.
Znam to.
Kiedyś to było marzeniem.
No i również chodzę ze zwierzętami swoimi. Mam takie dwa wilki duże, ale, ale chodzę zawsze rano, tak żeby szósta rano, pół do szóstej, żeby nikomu tam nie przeszkadzać. Wiadomo, że jaki jest okres teraz. No i mam tą armię tam ponad cztery tysiące żołnierzy z różnych <laughs> epok, wszystko posegregowane. Piwnicę mamy ciepłą, czyli tu nie ma problemu, że to wszystko się tego. No i co jakiś czas, jak widzę jak, jakiś taki korzystny, korzystną powiedzmy tamtą sylwetkę tego wojownika, no to, to, to biorę, nie? I sobie zbieram i tam jak mam więcej czasu, urlop czy coś, to zamykam się i tam sobie to wszystko rozkładam, serię, także tego, no. A widziałem tutaj właśnie kolekcję naszego kowarzanina, pana Srokowskiego. Tak, byłem, widziałem, także ma... Tylko że właśnie jest ten okres ciężki tej pandemii, bo ja rozmawiałem z nim, że właśnie w przypadkach takich jak, jak są te różnego rodzaju imprezy takie paramilitarne organizowane, no to coś pięknego tam ma.
Panie Januszu, bardzo dziękuję za spotkanie, za opowieść i życzę Panu zdrowia, żeby, żeby Pan wrócił do formy, a przynajmniej żeby się to nie pogorszyło. I jeszcze raz bardzo dziękuję za rozmowę i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.